Jak was zwą?
Pipes and Drums.
Aha.
Czyli Dudy i Bębny.
Zapraszam, proszę bardzo.
Czegoś takiego nie było, także ja jestem pod wielkim wrażeniem.
Jestem na tak.
Jestem na tak.
Jestem na tak, trzy razy tak, zapraszam.
Możecie nam się przedstawić?
Nazywam się Wojciech Glanc, a to jest mój kolega Eustachy.
Cześć. Zostaniesz ze mną?
To zależy.
Na dobre i na złe.
To Eustachy, pokazuj swój show.
Wstydzę się.
Dobra, kogo się wstydzisz?
Agnieszki.
Jak cię ładnie poproszę, dasz się przekonać?
Nie.
A jak cię wszyscy poprosimy, dasz się przekonać?
Nie.
A jak ci postawię flaszkę?
Okej.
Wojtku, jestem na tak.
Jestem na tak.
Jestem przerażony waszym występem, jestem też przerażony sobą, bo mi się podobało.
Dziękuję, mogę buziaczka? No. Fu, to mężczyzna.
Cześć.
Witam.
Jak masz na imię?
Mam na imię Szymon.
Co będziesz robił?
Po raz pierwszy widzę faceta, który potrafi robić ustami dwie rzeczy naraz. To jest wielki sukces.
Co prawda już nie żyję, ale za światów chciałam ci powiedzieć, że jesteś świetny.
Ja jestem na tak.
Jestem na tak.
Trzy razy tak, zapraszamy do kolejnego etapu.
Nazywam się Jacek Witkowski. Mój numer polega na kręceniu tym oto przedmiotem, czyli sześcianem.
Cholera, ty jesteś zdolny inaczej, ale tak inaczej, że chciałbym cię zobaczyć w drugiej rundzie. Ja jestem na tak.
Jestem na tak.
Jestem na tak.